Zastanowimy się, jak to w ogóle się stało, że zaczęliśmy biegać. Czy była to tylko zwykła ucieczka przed mamutami, czy może już wtedy mieliśmy ochotę na poranny jogging? A więc bieganie zaczęło się dawno, dawno temu w czasach prehistorycznych i nie do końca dla przyjemności, a bardziej dla przetrwania. Pomyślcie, może już wtedy jaskiniowcy, biegnąc za obiadem, czuli ten biegowy high, o którym wspominałem w poprzedniej rolce. Tylko przeskoczmy do starożytnej Grecji, gdzie bieganie stało się częścią Igrzysk Olimpijskich. Był moment, kiedy bieganie stało się sportem, a nie tylko unikaniem dzikich zwierząt, ale przewińmy jeszcze dalej, do dziewiętnastego i dwudziestego wieku, kiedy bieganie zaczęło być promowane jako eliksir zdrowia. Ludzie zaczęli biegać nie tylko, żeby coś złapać albo uciec, ale dla samych korzyści zdrowotnych i radości z biegania. Sposobem trafiamy do teraźniejszości, kiedy bieganie stało się najpopularniejszym sposobem na trzymanie formy, medytację w ruchu oraz stresu. Mamy aplikacje, społeczności biegowe i maratony, można powiedzieć, w każdym dużym mieście. Tak od prehistorii do współczesności bieganie przeszło długą drogę. Teraz, kiedy biegamy, biegamy dla przyjemności, zdrowia i czasem dla medalu. Pamiętajcie, niezależnie od tego, po co biegacie, możecie wszystko.